Wczoraj mówiłam o tym, że zmiany często wymagają odwagi. I tym stwierdzeniem na pewno nie odkryłam Ameryki. Natomiast to, co często widzę, zresztą sama też tego doświadczam, to że my tak naprawdę dokładnie wiemy, co powinniśmy zrobić. I jest też zresztą takie powiedzenie, że zwykle to, czego najbardziej się boisz, jest właśnie tą rzeczą, którą trzeba zrobić. Ale jako że to nierzadko nie jest łatwe, to szukamy naprawdę najróżniejszych dróg obejścia. Ale dusza w tym wszystkim do czegoś zmierza, tak? Bo pamiętamy, że to ona rządzi tutaj tym wszystkim. I istnieją tutaj trzy takie możliwości, które najczęściej obserwuję, kiedy czegoś bardzo chcemy, ale nie jesteśmy w stanie tego dosięgnąć. Pierwsza jest taka, że to nie jest w ogóle Twoja droga i będziesz się obijać o te ściany i będzie Cię z tego powodu tylko bolała głowa i całe ciało, ale się nie przebijesz, bo to po prostu nie jest dla Ciebie i Twoje wyższe ja Ci na to nie pozwoli. Czyli, jak to się mówi, rejection is God's protection. To, że coś Ci się nie udaje, to jest po prostu dla Twojej ochrony. Druga opcja jest taka, że jest to Twoja droga, natomiast wymaga jakiejś korekty. Jeszcze gdzieś Ci coś rozprasza. Albo na przykład próbujesz na swoich plecach zaciągnąć w tą swoją nową ścieżkę jakąś osobę czy energię z przeszłości. I tutaj tak samo. Twoje wyższe ja na to nie pozwoli. I znowu będziesz uderzać tą głową w ścianę, aż w końcu zrozumiesz. I jeszcze trzecia opcja. Niestety ona jest taka najbardziej zawiła. Jest taka, że ty myślisz, że chodzi o jedno, a tak naprawdę chodzi o drugie. Czyli na przykład ty myślisz, że y, chodzi o zmianę pracy, chodzi o znalezienie relacji, chodzi o przeprowadzenie się na przykład do innego kraju, a tak naprawdę chodzi na przykład o to, żebyś w końcu połączył się czy połączyła ze swoją duszą. A to, co myślisz, że jest pierwszoplanowe, to jest tak naprawdę drugoplanowe. Jeśli się z czymś zmagasz, o coś bardzo się starasz i ci nie wychodzi, to zapraszam, spojrzymy na przyczyny energetyczne tego stanu rzeczy.